O. trzydzieści siedem kilo ma. Nie wyciągamy go z wody, ale pierwsza ryba. Wypuszczamy go od razu. Ja ci powiem, że tu kawałek mięsa jest już hmm. na nim. O, już. Poszedł. Huh. Szkoda, że nawet zdjęcia nie ma. Dziki ma znowu rybę. A poleciliśmy obudzić tam Krystiana i Magdę, bo mieli, mieli branie.
Magdy. Też, też był odjazd.
No, a tutaj słychać u Kamila rwie. Ale ładnie szedł, no nie? Dawaj go tutaj do, do siaty. Jest.
No jak? No to zważymy. Tłuste te ryby mają tutaj.
No ten to chociaż ci pobawił się, no nie?
O, jak płetwę postawił.
No, cały czas się jeży, ale ładny. No, gratu...
Bo to jest fotogen.
Ile ma? osiem z podbierakiem, no to z siedem dajmy mu.
Gdzie to zabierasz? Z podbieraka chciałem go wypuścić.
No, nie z podbieraka niewygodnie. Woreczek masz, zobacz, elegancki. Tylko woreczka nie wyrzuć.
<laughs>
<laughs>
Nie pływa? Nie pływadełko?
Ja wczoraj tego jesiotra dużego, ja go nie wyjmowałem z wody, a tyle go reanimowałem. Jaki to rozmiar nam dali?
trzydzieści dwa.
Co ty gadasz?
<laughs>
No to przecież to jakaś parodia.
A tutaj dają wodery?
Ta.
O, nie wiedziałem.
Ty, jak ja mam w tym w ogóle tam wejść?
Dobry.
Ty jak jest napis na, nagryw, to cię nagrywa?
Szelki.
No jak jest na czerwono.
No.
E, on jest niezły.
Ty, chuj. Rozmiar to jakiś parodia.
Było się rozebrać.
Nie, zimno.
O Jezu, te wodery niepotrzebne. Pa.
Patrz jak idzie. Ty, bo cię, bo cię wciągnie.
No przecież on jest bardziej waleczny, przykręcę mu trochę. Bardziej waleczny niż ten duży, co wyjąłem wczoraj. Bez porównania.
No słyszałem, jak krzyczałeś, że ten, że worek ziemniaków.
No, bo ta, taki opór bardziej jak worek ziemniaków bym ciągnął. No, dlatego, że to ten biały, dlatego taki waleczny. To... No zobacz.
Dobra, lecę do siebie, łówcie.
O Jezu. Nakrzyczałem, nakrzyczałem. Masz, potrzymaj wędkę, ja go wyczepię. Zdjęcie. Choć to nawet... Ale jak się ładnie zapinają. O, i to jest ten jesiotr, który robi krzywdę. Bo on jest bardzo szorstki.
To bieługa.
Ta. Poczekaj chwilę. Jeszcze tak się wpiął idealnie w tą...
To ma ten, no, szczypce.
Książkę.
Macie gdzieś...
W tą do... Ja jeszcze nawet haczyka nie złapałem razu.
A to macie gdzieś na, na stoliku szczypce, żeby podać?
Sąsiadowi pod wędkami siedzi. Bo tak nie wyciągnie.
Trzecie stanowisko zmienia. Powiedz coś.
Brak mi słów.
<laughs>
<laughs> Ale przyprowadził już mnie ile, co?
No jeszcze raz, dwa, trzy, na czwartym stanowisku już.
No ale on zobacz gdzie poszedł. Już był przy brzegu i zobacz gdzie się poszedł. To chyba będzie jesiotr, bo karp by tak nie szedł.
Ale idzie cały czas.
Ale już idzie tam. Tam idzie.
Już idzie na środek.
W środek idzie.
Zmęcz się.
No ale od razu jeden po drugim. Jeden wyciągnąłeś i...
No.
<laughs> No nie, nie, nie zarzuciłeś.
Nie zarzuciłem jeszcze. Nie, nie zarzuciłem. Chcę iść. Magda jak ma wędkę, żebym jej... Poczekaj, jestem za wędkami jej.
Tak.
Tak.
Tak, za jedną, a druga jest przy brzegu.
Ona ma blisko. Ona ma blisko.
A Magda, Magda drzema?
Nie, ona poszła się wykąpać i ogarnąć e, jajko na śniadanie. Zginęło.
Czy jesiotr?
Jesiotr.
Mówią mi, o.
Jesiotr tak daleka? Ta, za dupę.
I to ta bieługa.
No, dlatego taki silny. Aj, znowu. Ja karpia dzisiaj nie złowię?
Nie, nie bieługa. Ale liczy się, no nie?
No.
Wjechał Magdzie. Przeszedł?
Aha, tak, tak.
Za dupę. Za płetwę, dlatego on miał tyle siły. Pokaż go nam, Krystianie, tak tylko wiesz. O. Nawet, nawet, dobra. Przyreanimuj go i niech płynie. Czyli on nie chciał zjeść mojej przynęty.
Gdzie?
Idziemy to.
Mam nadzieję, że nie za dupę, bo to bez przesady. Pójdzie za markerem?
No, pójdę.
Ta, już bierze go.
No, jest.
No ale... No i zepnie się w końcu.
Tak, posuń znowu.
No to jest niemożliwe, że będzie go tak kładł. O. No i przeszedł po markerze. Wyjdzie marker? <laughs>
Albo idziesz z markerem.
Nie, wtedy wyszedł. Marker chyba się składa. O tak,
O, jest.
O, jest.
on się kładzie po prostu.
Ale tak mu przesunąłeś.
Powiększam te pola do łowienia. <laughs>
Chyba, że nie sobie.
Niemożliwe, że to jest taka duża ryba. Kolos to to nie jest. Dawaj go w ten mały.
Ale ładny.
Nie no. Dobra. Poczekaj, ja wejdę do wody, chociaż zrobię zdjęcie może z jedną.
No, no, no.
Przytrzymasz, Magda, wędkę? Masz, Kamil, dam ci aparat.
Nie chcesz moim takiego zajebistego mieć?
No to, to Kamil niech weźmie wędkę, a ty zrobisz mi takie zajebiste.
Kamil musi trzymać wędkę. Ale to musi być dwa i pół metra ode mnie, nie?
O Jezu, to ty się odsuń dwa i pół metra.
Ja ci powiem.
Ja tam nie będę wchodził daleko.
Ja ci powiem, jak ten.
E, to jedno.
Zajebał?
No. Nie wiem.
Kolega. O pierdolę. O Jezu.
Całą książkę, nie?
Bez szczypcy.
Dobra, aha, dobra.
O, dobra, kliknął.
Macie?
No.
Kliknął, pstryknął.
Jeszcze chwilę.
Puść.
<laughs> Puść, bo jeszcze Sebastiana za ucho złapię.
Co to wpadło? Telefon. Drugi raz. Tym razem on tego nie przeżyje.
Ło.
O kurwa.
Drugi raz on tego nie przeżyje. Nie wierzę w to, że drugi raz przeżyje. Ja raz mi wpadł do wiadra z wodą.
To ty z telefon...
No, ale szukaj sobie telefon swój.
O! Powiem wam, że...
Mam wagę.
To masz uwagę, nie?
Masz tu wagę?
No.
Dawaj.
To daj, od razu go najpierw zważymy.
Pokaż go. Żyje! Ja ci powiem, yy, żyje.
Jesiotra.
O, no żyje.
Żyje na razie?
Wpadł mi telefon do wody. <laughs> No.
Weź mu ten. Wy, wy, wytrzeb mu to z tej ładowarki.
Dawaj rybę.
Z wejścia, bo to najgorzej, nie?
Odgiął się tylko po tamtym jesiotrze się odgiął. Poczekaj, może go przygnę trochę.
Aha, był taki ciężki, że się odgiął.
No.
No trzydzieści siedem z, z workiem ważył.
To już rekin.
Rekin.
Dzięki. Jeszcze chyba za mało. O, pierdolony. Nie, no ten ma dwadzieścia z workiem.
Nie ująłem.
A ile ma worek?
No, ten to z półtora.
<clears throat> Ze dwa kilo.
Gdzie ty uciekasz, koleżko?
Puszczam się, no?
Dobra.
Puszczam.
Uśmiech?
<laughs> O kurwa, ciężki! To tamtego...
Czekaj, bo mi się nie mieści w kadrze, kurwa.
Dobra, do wody.
Puszczaj go.
Dobra, starczy ci.
Ładnie.
Pompuj.
Co tu pompować, człowieku?
O, żwawy.
Dawaj go tu z tych krzaczorów. Płyń! Dzięki! Dziękuję ci za pomoc i wam wszystkim ogólnie.
Gratulacje.
Tutaj, pokaż to, to, to.
Dziękuję. A ja chcę...
Te flaki z rana.
Ja. Myśmy kurwa dwa dni flaki tylko jedli.
Jeszcze do Alberta mówi, kupiłbyś flaki może.
Nagrywa.
Tam coś pogoniło.
No, właśnie widziałem, no.
Wziąłeś? Karp.
To chyba duży, co?
No to będzie ładny.
Pierdoli to ładnie.
Zaraz ci żyłka pęknie.
Pierdząca.
Żeby ci rakieta się nie ten, nie, nie rozleciała, jak będziesz zanęcał.
A, on się będzie zanęcenie?
Nie, no się śmieję.
A. Daj Paula tu tą kamerę, co? Tak żebyś rybę nagrywała. Nie mnie.
Górek ma dobrze. Bo Górek z tą swoją Basią jeździ. Wiecie, który Górek?
Nie.
Tylko on wyczynowe filmy robi.
Aha, on robi, ona nagrywa, tak?
No, no. Ona wszędzie z nim jeździ. Do Czech na zawody.
Wyczynowe to znaczy co? Skakuje kurwa z rybą, z rybą do wody?
Tak, odpierdala wyczyny.
Czy z, z wędką do wody i kurwa holuje w wodzie?
Zależy, co dla ciebie jest wyczynem.
On nie rzuca wędki, <laughs> on kurwa skakuje.
Wszystko zależy, co jest wyczynem. Ty nie spodziewałeś.
No ale no właśnie pytam się, co ma, co robi.
Ale weszły mi tu karpie, bo już trzeciego wyjmuję spod brzegu.
Co chodzi, no?
No.
Co robi, słyszysz?
Nie chcesz się miejscami zamienić? <laughs>
A wiesz, że ja tu nie chciałem usiąść?
Alberta na piętnastkę później przeniesiemy, jak przyjedzie.
Widziałem mi poplątę kurwa wędki, jak nawet tu.
Nie, bo będzie chuj tu łowił. Nie, nie, nie.
Nie no, będzie on spod brzegu łowił.
Patrz, idzie tam.
Cześć.
Widzicie go już? O!
piętnaście ma?
Panie.
Nie wiem, bo ja go nie widziałem jeszcze. Tylko tak wiesz.
Ty, a co to tam?
Słońce.
To tutaj na pewno. sześć kilo.
sześć dwieście.
Dobra, weź sobie, zostaw to, niech sobie odpocznie, choć kaszankę zjesz.
Nie, zdychę ma, tylko zobacz.
Nie, mały.
No bo walczy i, dla, i on ma do dziesięciu kilo.
Wyczynowy. Wyczynowy.
Wyczynowy. No to skakuj.
O!
Ale ładnie, pięknie.
Garba ma fajnego.
Fajnie ma łuski, nie? Osadzone.
Jeszcze poczekamy jeszcze.
Myślałem, że już zawraca.
On mówi pierdoli na kochankę, nie wypływam.
Tak. Kiełbasa.
O, wielki łeb ma.
Bo to jest wodowoda.
No dalej.
On się wrzucił.
Gdzie w te krzaki?
Uciekinier.
Zachowuje się jak Amur, nie?
No.
Może stary była murem.
Jak się śmiej. Tam wpłynąłeś.
Siedzi. O, gdzie on się tu... Nie, patrz, czyjś haczyk ma. Zobacz.
No.
Kilka.
Zobacz jak.
O, się zgnije.
Aż gnije już, no.
Ja mam gdzieś ten. No.
Płyn ja też mam.
Trzeba mu psiknąć.
O, ale w dolną wargę się pięknie ciachnął.
Książkowo?
Książkowo, no.
O, jaki ładny.
Przeważymy go. Gdzie ta waga teraz jest?
O kurwa.
U nasza wisi na spodzie, Magda. U ciebie albo u mnie.
Nasza?
A wasza ja nie wiem, gdzie jest twoja waga.
Kurwa, ja raz wagę wziąłem do ważenia tych toreb. O, jest. To, toreb na ten, do samolotu już mi waga siąkła.
Twoja była bliżej.
No, pochwalił się. Palcem mu rozetrzył.
Już on tu brał trochę, widać po nim.
No, mordka rozerwana, nie?
No. Lej wodą, żeby był cięższy.
To nie, to nie gąbka.
Ołowiu mu napchaj.
Nie, on ma ze dwanaście.
Chodź, więcej ma chyba.
Jesiotra jak ważyliśmy to aż...
Ja mówię szesnaście.
piętnaście ma, na pewno.
Nie, zobacz.
Nie?
czternaście ma z workiem. trzynaście i pół z workiem, czyli dwanaście i pół.
Czemu żeś tak?
Aha, człowieku, prezentacja ryby. Przecież ona zrobi takie zdjęcie, że kurwa zrobimy z niego trzy dziechy dziką. Na tle sawanny, o.
W rowie na osinach, nie?
Jeszcze jedno, bo oko zamkłeś, czekaj.
Ja czy on?
Ty.
<laughs> Jasne.
Słyszysz? W rowie na osinach. <laughs> Złapałeś.
Dziękuję.
Proszę.
Wczoraj jedziemy na ryby, a na osinach siedzi facet na rowie, kurwa, z jakimś drugim i łowią ryby.
Rów przy Warszawskiej co jest? Tam facet ryby łowił.
No może tam coś jest.
Ale na ogonie też już ma tego.
No.
No musiało coś być, bo zmieniał przynętę.
Też go przypilnował, co?
No.
O.
Ale za dwadzieścia metrów ten rów się kończył, już sucho.
Jeszcze mówię do Kamila, co on tam robił, ten facio?
I coś go chyba ten.
No, stara ryba już, więc... Jaki pomarszczony. Ciężko by go było usmażyć.
Nie no, dawaj zobaczymy na grilla.
Wolno.
Ładniutki, no.
Czyli już mam drugą rybę wyjazdu największą.
No, chyba tak. Jeszcze ten końca.
I karpiszona.
Paula, weź go do domu, niech zabiera mandżur. Już jedzie.
Swoje połowił.
I spod brzega. Przed nocą trzeba się wziąć za nęcenie. Nic nie pokazujemy, tylko ryby, ryby. No, do spomba. Ziarenka, jakie to? Jakie zrobiliśmy fermentowane.
W coli.
W, w, w coli. Pelet, kulki. <coughs> Jedną wędką łowię sobie tu przy samym brzegu, na jesiotra, o tak mniej więcej tu, więc możecie sobie ocenić, ile to jest. trzy metry od brzegu. A drugą łowię tu, jak jest marker. O, to tak, o tak style przed markerem. O tu jak się kończy to światło od domku. Jak na razie na metodę nie wyjąłem żadnego karpia. Wina za ba- na bank przyponu, bo tam mam taki skombinowany duży haczyk, yy, dużą kulkę zakładam i miałem dużo odjazdów, ale żadnej ryby nie wyjąłem. Wszystko wyciągam tu spod drzewa. Ale już mi się tej nocy nie chce zmieniać, tylko nie wiem po prostu, czy zamiast chować kulkę do koszyka, do metody, po prostu będę ją luzem sobie wkładał.
No, teraz dałeś. Trzeba karmić.
Zanęcił mi!
Kolega ci karmi, no.
O dawaj, kurwa. O, zawiązała się, zaczepiła się. Chyba Abi przyjechał.
Nie otworzyła się?
Otworzyła się, ale się zakurzyło.
<laughs> Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Amator.
A gdzie ty kurwa w moim łowisku łowisz?
Amator świeżych śliwek.
Ty kurwa.
Na cieście drożdżowym. Meeting meetingiem, no ale trzeba coś pokazać. Bo słuchajcie, ryba bierze, bierze niemalże na wszystko. Współpracują. Ja jedną wędkę łowię metodą, tylko metodą, że nie wkładam teraz już kulki do koszyka. O, jak szczur pobiegł. Bo jak wkładałem kulkę do koszyka, miałem ze cztery brania, nawet więcej miałem brań. I nic nie mogłem zaciąć. Tu się sprawdza morwa, Krystian mi dał. I teraz sobie po prostu nabijam ten koszyk i to sobie swobodnie leży. Brania tak samo są, a mówię, udaje się zaciąć. Wcześniej po prostu jak wkładałem to tutaj, o, mi się wydaje, że, po, że zakryłem paluchami, że ta ryba jak zasysała ten haczyk, gdzieś tu się mógł zaczepiać i nic nie mogłem wciąć. Teraz już nie ma tego problemu, udaje się zacinać. O, i nabijam taką pecynkę, przypon luźno i to leci do wody. Brania są i dzięki temu możesz wciąć. W nocy mieliśmy ryby. Ja byłem jednego jesiotra, <laughs> wyjąłem jednego jesiotra, wyjąłem dwa karpie, Kamil też wyjął dwa karpie.
No i Albert wyjął te dzisiaj dwa.
A Albert dzisiaj wyjął dwa karpie, no wczoraj nic. Ale ogólnie wyjęliśmy wędki z wody, bo było zimno, mokro, więc nie chciało nam się łowić.
Zrobił sobie zdjęcie.
Cóż jedną mam.
No.
Ale inny to już jest.
I Albert teraz wyjął takiego. Znowu na pelet?
Pelet.
No, widzisz?
I to ten mój.
I pelet robi robotę.
<laughs> Większość na pelet. I na te twoje kulki.
Mi się nie chce peletu, ja mam za długie przypo- te włosy i dlatego nie chce mi się.
Albert.
Ten mniejszy, ale ten ładny.
Zdjęcie.
Ale zobacz, Albert, pierwszy, nie, drugi jego pocałunek.
Czyli nie, nie dziewica.
Nie, no już bez przesady.
Tu chyba dziewic nie ma.
W wieku czterdziestu lat dziewięć szukasz? No, Albert, dwie ryby złowiłeś, ja żadnej jeszcze.
No.
Powiem ci, pokazujesz klasę w ostatnich chwilach.
Ostatnie podrygi, ale zobacz jakie.
No, z hukiem. Zwijamy już wrotki. Dla niewtajemniczonych byliśmy na łowisku Kamień, bo nie wiem, czy w ogóle pamiętałem, aby to powiedzieć. Troszkę połowiliśmy jesiotrów, karpi. Ryby sprzyjały, nie brały wielkie, ale było. Łącznie złowiliśmy ze dwadzieścia karpi, z dziesięć jesiotrów, więc coś się działo. Nie ma co tu więcej gadać, sprawdzało się morwa najbardziej, katalist i makrela. To były takie trzy przynęty. No i Kamil jeszcze na pelet czerwony halibut mu coś tam padało. I to by było tyle. Dużo. Mieliśmy ciężko z tymi jesiotrami tu, bo jeszcze ich nie wolno wyjmować z wody, bo jest za, za ciepła woda. Więc trzeba było się męczyć, jak widzieliście, z tym pierwszym jesiotrem. Utopiłem telefon. Nie wiem, czy to było widać, ale utopiłem mój nowy telefon. Nie działa, wyłączył się, nie chce się już włączyć. Więc są zyski, są straty.